W dzisiejszym odcinku omówimy najczęściej popełniane błędy przy przedłużaniu w kształcie krótkiego, salonowego migdała. Pokażemy, jak dociąć formę, jak prawidłowo zbudować paznokcie i czego unikać podczas opracowywania kształtu. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Maja Markowicz.
Cześć, nazywam się Maja Markowicz i jestem instruktorem Indigo z Krakowa. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam błędy w krótkim salonowym migdale. Ostrzegę Was przed tym, czego nie robić, a co robić, żeby paznokieć był smukły i estetyczny, a nie ciężki i gruby.
Produkty i narzędzia, jakich użyjemy w dzisiejszym odcinku, to Acid Primer, baza Perfect Base, żel Easy Shape Light Rose i Tip Top. Przydadzą się również frez Cuticle numer dziewięć, pilnik o gradacji sto na sto osiemdziesiąt, pędzel do żelu numer cztery, drewniane patyczki, cleaner fioletowy i fioletowe formy do przedłużenia paznokci. Długi, smukły migdał to jeden z najpiękniejszych kształtów, który wydłuża paznokcie i sprawia, że całość jest oh, no, wisienką na torcie i marzeniem każdej stylistki. Ale w praktyce nie każda dziewczyna chce nosić długie paznokcie. Niektóre wolą krótsze, ale też nie każda będzie chciała kwadrat. Czasami klientka poprosi o krótszy migdał. I tu pojawia się wyzwanie, ponieważ często ten kształt w efekcie końcowym przypomina trochę takiego krótkiego szpica albo płaski kaczy dziób. Co zrobić? Na co zwrócić uwagę? Bo błędy najczęściej popełniamy już przy podkładaniu formy, tudzież przy opracowywaniu kształtu. Dzisiaj o tym porozmawiamy, żeby po zakończeniu tego odcinka każdy wiedział, jak wykonać ładny, krótki, smukły migdałek. Przed przystąpieniem do pracy, jak zawsze dezynfekujemy swoje dłonie, zakładamy rękawiczki jednorazowe oraz dezynfekujemy dłonie klientki. Odpychamy skórki drewnianym patyczkiem, następnie skracamy wolny brzeg paznokcia pilnikiem o gradacji sto na sto osiemdziesiąt, gradacją sto osiemdziesiąt. Kolejny krok to zmatowienie płytki. Robimy to bardzo delikatnie, bez nacisku, pracując w jednym kierunku. Przy pomocy frezu numer dziewięć na obrotach około siedmiu tysięcy usuwamy nabłonki i odsuwamy skórki. Pracujemy od prawej do lewej strony ruchem podpychająco-wymiatającym. Wygładzamy również wały boczne. Wacikiem nasączonym fioletowym cleanerem odtłuszczamy całą powierzchnię paznokcia. Następnie punktowo nakładamy primer kwasowy i czekamy chwilę, aż produkt odparuje. Maja pod każde przedłużenie używa primera kwasowego. Tak, wiem. Każdy instruktor ma swoje zdanie na ten temat. Niektórzy zaczynają od bezkwasowego, a jeśli coś się wydarzy, wtedy kwasowy. Inni z kolei zawsze zaczynają od kwasowego. Którzy mają rację? Jedni i drudzy. Trzeba spojrzeć na argumenty jednej i drugiej strony, spróbować u siebie, w salonie i stwierdzić, która wersja jest nam bliższa. Trzeba pamiętać, że primer kwasowy otwiera łuski mechanicznie, czyli jest mocniejszy, ale jednocześnie jest to obustronne narzędzie, bo jeżeli źle go użyjemy, nalejemy go za dużo, nalejemy, to jest w ogóle złe określenie, my go aplikujemy. Właśnie, jeżeli nałożymy go zbyt dużo, czyli nalejemy na paznokieć, tudzież gdzieś w okolice, możemy zrobić krzywdę, możemy poparzyć chemicznie. Dlatego pamiętamy i mając tą wiedzę, decydujemy się, czy używamy go zawsze, czy tylko kiedy musimy. Przy pomocy pędzla do żelu numer cztery aplikujemy bazę Perfect Base. Wcieramy ją bardzo cienko, tak aby pod nią nadal było widać rowki po matowieniu paznokcia. Bazę utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund w lampie. Błąd numer jeden to nieprawidłowo podłożona forma. Nieprawidłowe nacięcie na nieodpowiedniej wysokości lub wycięte zbyt wysoko spowoduje, że forma nie będzie odpowiednio przylegać do punktu wzrostu naturalnej płytki. Aby dobrze podłożyć i dociąć szablon, należy w pierwszej kolejności przymierzyć go do płytki i sprawdzić kąt podłożenia. Musi być nacięty z obu stron tak samo. Koniec szablonu powinien stykać się z punktem wzrostu naturalnej płytki. Błąd numer dwa to krzywo sklejona forma. Jeśli krzywo skleimy skrzydełka, po podłożeniu formy pod wolny brzeg będzie skręcała w jedną ze stron. Efekt finalny to niesymetryczny tunel i zakrzywiony paznokieć. Błąd numer trzy to nieprawidłowy kąt formy. Podkładając formę musimy zwrócić uwagę na to, aby nie była za nisko. Powstanie wtedy przestrzeń pomiędzy płytką a formą, przez którą żel może wypłynąć. Nie powinniśmy także podkładać formy za wysoko, ponieważ powstaną nam tak zwane paznokcie skocznie. Błąd numer cztery. Niezaciśnięta forma. Przy krótkim migdale zaciskamy formę o trzy numery dalej niż punkt docelowy przedłużenia. Gdyby forma nie została zaciśnięta, tunel byłby zbyt szeroki. Powstanie wtedy kształt owal, a nie smukły migdał. Przedłużając do numeru jeden na formie, zaciskamy ją o trzy numery dalej, czyli do czwórki. Błąd numer pięć to zbyt duża ilość produktu podczas tworzenia szkieletu. Po pierwsze, nadmiar produktu ciężko symetrycznie rozłożyć, co się przekłada na krzywy tunel, a to prowadzi do krzywych paznokci. Po drugie, jeśli mamy zbyt gruby szkielet, to potem trzeba to jakoś ratować i albo nałożymy mniej produktu, co się przełoży na twardy paznokieć i będzie nam ciężko zacisnąć tunel, albo na ten gruby szkielet nałożymy dużo produktu, zaciśniemy sobie ładny tunel, ale w finalnym rozrachunku będziemy mieli gruby, masywny paznokieć i zanim doprowadzimy go do ok rozmiarów, to się po prostu będziemy musieli narobić podczas piłowania i opracowywania całej masy. Więc uważność już na etapie samego budowania szkieletu ma być malutko produktu, tylko tyle, ile trzeba, nie więcej, a wtedy będzie nam się po prostu łatwiej pracować. Nabieramy niewielką kulkę produktu na pędzel do żelu numer cztery, przesmarowujemy cienko całą płytkę paznokcia i tworzymy szkielet na formie do pożądanej długości. W naszym wypadku tworzyliśmy szkielet do jedynki, ponieważ nie wycinaliśmy jajeczka. Gdybyśmy je pogłębiali, to wtedy trzeba by było tworzyć szkielet do dwójki. Rozkładamy kulkę żelu na łączeniu z formą. Pracujemy w taki sposób, aby rozciągnąć żel do punktu wzrostu naturalnych krawędzi paznokcia. Następnie rozkładamy materiał do docelowego kształtu. Krawędzie paznokcia muszą wychodzić na prosto, a dopiero przy końcu się zwężać. Jeśli na etapie budowy szkieletu nie wyprowadzimy produktu odpowiednio na krawędzie, spowoduje to niepoprawną budowę paznokcia.
Będziemy musieli pracować i dorabiać krawędzie w powietrzu, a to nigdy nie jest dobre rozwiązanie. Błąd numer sześć to trzymanie się linii pomocniczych w trakcie tworzenia szkieletu. Białe linie, które mają nam służyć przy tworzeniu kształtu, nie zawsze są pomocne na etapie budowy szkieletu. Przy szerszych paznokciach musimy całkowicie je zignorować. Tak, wiem, co teraz myślicie. To po co te pomocnicze linie na formach, skoro i tak muszę brać pod uwagę inne zmienne? Cóż, jeżeli będziemy podążać liniami i nie zważać na nic innego, to nie możemy liczyć na idealny kształt, ponieważ nasza klientka nie ma idealnej płytki. Bierzemy pod uwagę stan początkowy, czyli płytkę oraz nasze umiejętności, nasze doświadczenie, nasz know-how, jakkolwiek to nazwiemy. Linie pomocnicze pomagają, ale nie myślą za nas. To w sumie dobrze, bo dzięki temu mamy pewność, że nasz zawód nie zostanie zautomatyzowany za kilka, kilkanaście lat. Myślę, że jak świat będzie się rozwijał, tak stylistka paznokci będzie człowiekiem, nie robotem. Myślę, że to gra do naszej bramki na koniec dnia. Błąd numer siedem to nieprawidłowo umiejscowiony żel na paznokciu. Porcji produktu służącej do budowy nie nakładamy na środek paznokcia, ponieważ apeks będzie przesunięty. Taki paznokieć będzie wyglądać nieestetycznie i będzie mniej wytrzymały na urazy. Prawidłowo nabieramy niewielką ilość żelu Easy Shape Light Rose i tworzymy warstwę poślizgową. Następnie dobieramy większą kulkę i kładziemy ją na wysokości jednej trzeciej płytki, a następnie rozkładamy materiał najpierw do skórek, a potem rozkładamy w dół aż do wolnego brzegu. Układamy żel w taki sposób, aby wszędzie miał równomierną długość. Przymrażamy około dziesięć do dwunastu sekund w lampie. Przymrażamy, czyli wkładamy rękę naszej klientki do lampy, żeby żel stał się twardy, ale jeszcze się nie utwardził na sto procent. Jak się utwardzi na amen, to nie ma szans, że zaciśniemy jakikolwiek tunel. Z kolei jeżeli zbyt szybko zaczniemy go zaciskać, to wypłynie nam żel spod spodu i całą robotę będziemy musieli wykonać na nowo. Dlatego zanim zaczniemy zaciskać, każdorazowo warto sobie uderzyć w górę paznokcia czymś metalowym, na przykład kopytkiem albo częścią metalowego pędzelka, żeby usłyszeć taki charakterystyczny dźwięk i wtedy wiemy, że jesteśmy gotowi, że można zaciskać. Błąd numer osiem to zbyt mocno zaciśnięty tunel. Zbyt mocno zaciśnięty tunel spowoduje, że paznokieć będzie wyglądał jak krótki szpic. Unikamy mocnych zacisków, robimy to z głową. Klientka nie powinna odczuwać bólu podczas zacisku. Błąd numer dziewięć to nieprawidłowo opiłowany kształt. W trakcie opracowywania boków nie możemy piłować do szpica. Górny łuk nie może być przesunięty do środka, a krawędzi nie podnosimy przesadnie w górę. Paznokieć nieprawidłowo opiłowany ma przepiłowane krawędzie, jest za wysoko wyszczuplony, nie posiada tunelu, a apeks jest zbyt niski i przesunięty na środek.
Taki kształt będzie podatny na złamania, optycznie pogrubi paznokieć i będzie wyglądał nieestetycznie. Jednym z mitów stylizacji paznokci jest to, że jak sobie wezmę pilnik i podpiłuję krawędzie boczne, to finalnie moje paznokcie będą bardziej szczupłe. Im bardziej podpiłuję, tym lepszy efekt. To jest nie tylko mit, ale i kłamstwo, grzech i rzecz niedozwolona. My zajmujemy się paznokciami profesjonalnie, my to wiemy. Tyle już razy to powtarzaliśmy na filmikach, że po prostu to wiemy. Ale osoby, które dopiero co zaczynają stylizować, albo nasze klientki, które zasłyszały tą mądrość, mogą na taki pomysł wpadać. Więc raz jeszcze głośno i wyraźnie. Piłujemy krawędzie boczne, ale nie przepiłowujemy krawędzi, bo to wpłynie negatywnie na konstrukcję, nie tylko na wygląd, ale i na bezpieczeństwo paznokci. Aby prawidłowo opiłować paznokcie, zaczynamy od nadania wstępnego kształtu. Następnie wyrównujemy masę przy skórkach, opracowujemy apeks i ściany boczne. Krawędzie piłujemy zgodnie ze wzrostem naturalnej płytki. Muszą wychodzić prosto, a na końcu przechodzić w łódeczkę. Po prawej stronie widzimy nieprawidłowo zbudowany i opiłowany paznokieć. Widać też, że został źle przygotowany przed stylizacją. Po lewej stronie widzimy prawidłowo opiłowany paznokieć, poprawnie zbudowany i opiłowany, a krawędzie wychodzą na prosto. Taki paznokieć będzie trwały i wygląda estetycznie. I teraz najprzyjemniejsza część naszej pracy. Możemy sobie popodziwiać, jaką piękną stylizację wykonaliśmy. Zobaczmy, jak fajne mogą być krótkie migdałki. Przecieramy wszystkie paznokcie cleanerem Wipe Off w celu pozbycia się resztek pyłu i ewentualnych zanieczyszczeń. Następnie zabezpieczamy stylizację tip-topem i utwardzamy przez sześćdziesiąt sekund w lampie. Gotowe! Tak prezentują się krótkie, salonowe paznokcie w kształcie migdała. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, który krótki kształt preferujecie. Kwadrat, miękki kwadrat, czy może krótki migdałek. Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartki o godzinie siedemnastej ze świeżutkim materiałem. Do zobaczenia. Cześć!